Kurwa, jak ja nienawidzę swojego życia. W zasadzie jedynego, czego nienawidzę bardziej od mojego życia, to mojej patologicznej rodziny. Pozwolę sobie szybko naszkicować, jak to wygląda. Numer jeden skurwysynem jest mój stary. Uosobienie przysłowia mówiącego, że głupi ma zawsze szczęście. Stary jest alkoholikiem jakich mało. Dzień bez melanżu na chacie to jest jak trzecia płeć. No, <laughs> nie istnieje. Najlepsze jest to, że nie jest takim typowym Mirkiem spod sklepu. Jest powszechnie szanowanym sołtysem na wsi i biznesmenem. Chuj w tym prawdy szczerze, odziedziczył zarówno firmę, jak i posadę sołtysa. Wiecie, jak na wsi jest. Po swoim starym, którego sam zajebał po tym, jak dziadek w demencji próbował go wpierdolić. Serio. Podobno zabrał się z zębami i zaczął starego gryźć jak Polak promocyjną wątróbkę kupioną dla psa. Uniewinniony, bo obrona własna. Dziadek też był zakałą i każdy go miał dość. No i stary notorycznie zdradza matkę z każdą starą kurwą we wsi, która jeszcze nie wykitowała ze stężenia chorób wenerycznych. No ale wracając do mnie, brzydki to ja jestem jak polska posłanka po zmianie płci. Tylko bardziej kobiecy ryj mam. No i ogólnie nic dobrego w życiu mnie nie spotkało, poza jakimś dzikim talentem do majsterkowania. Oczywiście ta jedna rzecz pochłonęła mnie dalej po schodach spierdolenia i bycia podnóżkiem rodziny. Jedyne momenty, kiedy ktoś odwiedza mój pokój, są wtedy, gdy coś się spierdoli i trzeba naprawić. No i mój stary najebany, żebym mu zmajstrował coś. Zwykle daję mu jakiegoś śmiecia, a gość jest tak odcięty, że potrzebuje paru godzin, żeby ogarnąć, że no, drucik ze sprzężynką no nie są zegarkiem, o który prosił. Zwykle zapomina, więc jak moje życie do tej pory było piwnicą, to teraz zapraszam do kopalni spierdolenia. Wszystko zaczęło się jak zwykle od popijawy u starego. Zdecydowałem się dołączyć wyjątkowo, bo przyszedł wujek. A wujka to ja w zasadzie nawet lubię, bo nie dość, że zawsze przyniesie jakieś śmieci, kabelki, lampki czy druty dla mnie, to ogólnie nie dopierdala się do mnie zbytnio i tyle mi wystarczy. Co prawda nie ma równo pod sufitem, bo zawsze zapierdala ze swoim gigantycznym, śliniącym się psem, tej rasy, co lubi się bawić z dziećmi, ale tylko dlatego, że wesołe lepiej smakują. No i wujek nie ma innych tematów niż kto umarł i kiedy pogrzeb. Depresyjny w opór. No ale tak sobie siedzimy w izbie i leci kielon za kielonem. Jak nagle nie wpadnie matka i zaczyna napierdalać ojca butem i drzeć mordę, że bękarta spłodził z jakąś kurwą. Ojciec przy śmietance rodziny postanawia pokazać, że on jest głową rodziny i prawdziwy mężczyzna, to wyjebał matce sierpa, takiego, że z braku lepszej metafory to powiem, żebym się chyba zesrał, jakbym to przyjął. Alkohol jednak pobudził szczątki odwagi, co mam, a matka to matka, to wyjebałem staremu. Matka wyjebała mi, że na ojca rękę podniosłem. Wzór na pole takiego patologicznego koła to pi razy 500 plus kwadrat. Kiedy oprzytomniałem, to stary trzymał mnie w progu i bełkotał, że miarka się przebrała i że mam się w domu nie pokazywać nigdy więcej. Po czym skurwysyn zrzucił mnie ze schodów. Na telemark nie miałem sił i w upadku złamałem nogę.
Ale nie miałem zamiaru prosić się o pomoc i kulejąc ruszyłem sam nie wiem gdzie. Z braku laku poszedłem do ciotek. Mieszkały na starość razem. Szalony jak pies z reklamówką na głowie, ale nie utrzymywałem kontaktu z resztą rodziny i to mi wystarczyło. Siedziałem tam chuj wie ile czasu. Naprawiałem jakieś stare pierścionki, naszyjniki, inne błyskotki ciotek, żeby nie być taką bezużyteczną kupą gówna. Dobrze mi się żyło aż do dnia, kiedy w drzwiach nie pojawił się mój niedorozwinięty brat przyrodni. Jedyny człowiek, który umiał przepić mojego starego. Zwykle wykorzystywaliśmy to, żeby starego położyć spać. Bratu od alkoholu trochę się przekręciło w głowie, ale jakoś funkcjonował. Wprosił się na chatę i zanim zdążyłem zaprotestować, na stole stały 4 flaszki. Ogólnie polane już było, taki skurczybyk miał zapał do picia. No i mówi, że musimy pogadać. Ciężki dzień miałem i w zasadzie wódki i pacierza nie odmawiam. Chyba przez geny. Dwie flaszki później stoimy najebani przed rodzinnym domem. W drzwiach stary cały we łzach przeprasza za każdą niegodziwość, jaką mi wyrządził, że myślał, że ja nie żyję i że piję z żalu codziennie. Tak jakby kiedykolwiek potrzebował powodu. No ale pijany byłem, serce mi zmiękło, wróciłem na stare śmieci. Przez jakiś czas myślałem, że to najlepsza decyzja w moim życiu. Na następny dzień puka ojciec i mówi, że chce, żebym kogoś poznał. Sąsiadkę, co się wprowadziła, jak mnie nie było. Wyszedłem z nory i prawie oślepłem. Nie kłamię mówiąc, że to najpiękniejsza kobieta, jaka kiedykolwiek chodziła po ziemi, no dosłownie bogini. Taką jak te, które odwiedzały mnie w głowie w nocy, kiedy leżałem sam w łóżku z ręką pod kołdrą. Jedyną różnicą było to, że teraz nie płakałem. No i to, że ona była prawdziwa. Z trudem wydukałem swoje imię i podałem rękę. Już w momencie, kiedy miała nastąpić niezręczna cisza, stary klepnął mnie w plecy i powiedział, żebym zabrał koleżankę na spacer. Okazało się, że naprawdę dobrze nam się rozmawia. 2 dni później pocałowałem ją nad strumykiem, 3 dni potem byliśmy parą. Chyba nie mogłem być szczęśliwszy. Zacząłem nawet wychodzić z pokoju, mimo że od czasu złamania kulałem jak debil. Idylla trwała 2 tygodnie. Wracając do domu zaczepił mnie sąsiad, co prowadzi sklep z lampami i powiedział, że z uśmiechem, że moja dziewczyna chyba trochę za dobrze się bawi, jak mnie nie ma. Ryj mi zrobił się tak czerwony, że wyglądałem jak stary po polannej flaszce. Pobiegłem ile tchu w stronę domu i zamarłem, gdy popatrzyłem w moje okno. Mój brat posuwał moją piękną dziewczynę na moim łóżku. Aresty, skurwysynie! Nazywam się Hefajstos i nienawidzę swojego życia.